Kursy językowe, przedmaturalne i korepetycje. W Centrum Edukacyjnym Uniwersum oferujemy zajęcia indywidualnie i w grupach. Uczymy wszystkich przedmiotów maturalnych. Uniwersum. Wejdź na edu.nysa.pl.
Jest sobota, 6 maja, Marcin Miłkowski. Witam i zapraszam na wiadomości. A w wiadomościach zobaczymy. Dokumenty nie pozostawiają wątpliwości. Czesław Orlop współpracował z SB.
W związku z tym, że TW Anna zna się dobrze z księdzem Halszke, dałem mu zadanie, by ten zaprosił do siebie księdza Halszke, dokonał poczęstunku, między innymi alkoholem, i przeprowadził z nim rozmowę pod kątem ustalenia jego stosunku do polityki Kościoła, do rządu, do swych przełożonych oraz w ogóle do księży. Wydatki jego związane z poczęstunkiem księdza Halszke zwrócę na następnym spotkaniu.
Współpraca Mariana Pasieki z służbami bezpieczeństwa PRL także potwierdzona w IPN.
Przez wiele lat prezesował Nyskiemu Towarzystwu Społeczno-Kulturalnemu. No i tak jak pan mówi, miał bardzo duże poparcie jak na tamten czas. Nikt wtedy chyba z nas nie pomyślał o lustracji.
W ubiegłym tygodniu nasza redakcja otrzymała komplet dokumentów z Instytutu Pamięci Narodowej w sprawie nieżyjącego już Czesława Orlopa, byłego dyrektora Nyskiego Domu Kultury. Dokumenty nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Czesław Orlop był tajnym współpracownikiem SB w PRL. Po otrzymaniu dokumentów z IPN nie ma już żadnych wątpliwości, że Czesław Orlop był tajnym współpracownikiem SB. Jego teczki liczą aż 236 stron i zawierają setki donosów.
Współpraca Czesława Orlopa z służbami bezpieczeństwa PRL trwała aż 19 lat, czyli przez większość jego kariery zawodowej. Znamienne jest, że podobnie jak ogromna większość tajnych współpracowników SB, współpracował na zasadzie dobrowolności. Współpraca zaczęła się, gdy Czesław Orlop miał zaledwie 25 lat, kiedy działał w środowisku kleru. Donosił o wszystkim, o nastrojach w środowisku, kto z kim rozmawiał i o czym. Tworzył szczegółowe charakterystyki księży, zawiadamiał, kto skąd przyjeżdża i w jakim celu wyjeżdża. Informacje takie służyły służbom bezpieczeństwa do kontrolowania nastrojów społecznych. Czesław Orlop w kolejnych miejscach pracy skrupulatnie opisywał wszystkie, jego zdaniem, istotne wydarzenia. Swoją działalność prowadził zgodnie z precyzyjnymi instrukcjami podawanymi przez oficerów SB.
W związku z tym, że TW Anna zna się dobrze z księdzem Halszke, dałem mu zadanie, by ten zaprosił do siebie księdza Halszke, dokonał poczęstunku, między innymi alkoholem, i przeprowadził z nim rozmowę pod kątem ustalenia jego stosunku do polityki Kościoła, do rządu, do swych przełożonych oraz w ogóle do księży. Wydatki jego związane z poczęstunkiem księdza Halszke zwrócę na następnym spotkaniu.
Współpraca z służbami najprawdopodobniej pomogła mu w kontynuowaniu kariery zawodowej, której zwieńczeniem było otrzymanie stanowiska dyrektora Nyskiego Domu Kultury. Współpracę wykorzystywał także dla prywatnych celów, na przykład rozprawiania się z niewygodnymi pracownikami. W notatce SB prosił, żeby mu nie przeszkadzano w zwalnianiu tych osób z pracy.
W trakcie rozmowy powiedział mi, że donoszą na niego do Wydziału Finansowego i piszą skargi do Komitetu PZPR. Z całej rozmowy wywnioskowałem, że TW zależy, abym go poparł i pomógł lub nie przeszkadzał w tym, jak on rozprawi się z tymi, którzy na niego skarżą. W trakcie spotkania powiedział mi, że udało mu się zrobić u siebie trochę czystki, co miało oznaczać, że osoby niewygodne zwolnił z pracy. TW te osoby nazwał rozrabiaczami.
W trakcie 19-letniej współpracy z SB nie ma wielu dokumentów na przyjęcie pieniędzy. Jednak nie ma wątpliwości, że służby rozpościerały parasol nad tajnym współpracownikiem Anna i pomogły mu osiągnąć sukces zawodowy. Wśród setek stron donosów zachował się wniosek o pomoc w uzyskaniu mieszkania.
TW Anna prosił mnie o zorientowanie się w następującej sprawie.
Jego osobistej. Rodzice zamierzają zapisać się do spółdzielni mieszkaniowej w Nysie, a mieszkanie, które obecnie zajmują, zostanie TW. TW Anna wie, że mam wiele znajomości, tak sądzi. I czy nie można by było załatwić w krótkim terminie? Powiedziałem, że nie jestem jemu w stanie odpowiedzieć od razu, ale dam odpowiedź do dnia 27 listopada bieżącego roku. Dodałem, że w gestii SB nie leży przydział mieszkań spółdzielczych, o czym jemu chyba wiadomo, ale postaram się jego prośbę spełnić. Dnia 26 listopada 69. Po uzgodnieniu z towarzyszem Szlachcicem przekazałem TW Anna następującą informację. Rodzice jego powinni zapisać się do spółdzielni mieszkaniowej. Istnieje pewna możliwość otrzymania przez nich mieszkania w okresie 2 lat.
Czesław Orlop nie oszczędził nawet swojej rodziny. Na polecenie SB spisywał szczegółowe informacje o własnej siostrze i jej kontaktach z zagranicą.
Odnośnie swojej siostry Wandy podał, że przebywa na studiach na Uniwersytecie Wrocławskim. Studiuje filologię. Zamieszkuje u sióstr zakonnych we Wrocławiu przy ulicy Marcina 12. Do domu przyjeżdżam bardzo mało, raz na miesiąc, a nieraz i 2 miesiące.
Wytyczne oficera SB. Zadania.
Ustalić, z kim Wanda O. utrzymuje kontakty za granicą. Rodzaj tych kontaktów. Realizacja tego zadania jest uzależniona od przyjazdu wymienionej do Nysy.
Czesław Orlop nie pozyskał o siostrze żadnych istotnych z punktu widzenia SB informacji, ale na polecenie oficera prowadzącego realizował każdą misję. Mowa jest o tej samej osobie, która niedawno, po ujawnieniu pierwszych informacji na temat Czesława Orlopa, publicznie protestowała w liście otwartym przeciwko szarganiu pamięci jej brata. Czesław Orlop nie cofał się także przed bardziej wyrafinowanymi zadaniami powierzonymi przez służby. Jako żonaty mężczyzna podjął się współpracy przy rozpracowywaniu francuskiej turystki. Na zlecenie SB inwigilował młodą kobietę. Nie miał oporów przed opisywaniem intymnych szczegółów tej znajomości.
W dalszym ciągu wyznawała mi miłość i 3 razy przełożyła sobie planowany wyjazd z Polski. Powiedziała, że nie może odjechać, bo mnie kocha, a jak odjedzie, to znajdę sobie inną.
Czesław Orlop, pracując w zespole szkół rolniczych, donosił na kolegów i koleżanki, w tym na Wandę Pawlik, wtedy nauczycielkę języka polskiego, której imię obecnie nosi Nyski Dom Kultury.
W świetle współpracy Czesława Orlopa z służbami bezpieczeństwa PRL kontrowersyjny staje się przyznany przez Radę Miejską w Nysie tytuł zasłużonego obywatela miasta. Kontrowersyjny także staje się fakt, że zespół pieśni i tańca Nysa nosi jego imię. Miasto finansuje dziś utrzymanie zespołu. Być może w świetle nowych faktów należałoby przemyśleć, czy Czesław Orlop w dalszym ciągu jest odpowiednim patronem promowanego przez miasto zespołu ludowego.
Ubezpieczenia Polonia. Znajdziesz nas przy ulicy Piastowskiej w Nysie obok Lombardu. Wszystkie rodzaje ubezpieczeń. Zawsze znajdziemy dla Ciebie najlepszą ofertę spośród istniejących na rynku. Przyjdź, powiedz, czego potrzebujesz i resztę pozostaw nam. Polonia, ulica Piastowska. Najlepsze ubezpieczenia w mieście.
Pozostajemy w temacie akt IPN. Informacje o dokumentach potwierdzających współpracę z SB znanego nyskiego lekarza i do 2006 roku radnego Rady Miejskiej Mariana Pasieki potwierdziły się. Według pozyskanych dokumentów współpraca nie trwała długo, jednak wbrew wcześniejszym zaprzeczeniom Marian Pasieka podpisał zobowiązanie do współpracy z SB. Jak wynika z dokumentów pozyskanych z IPN, Marian Pasieka podpisał dobrowolne zobowiązanie do przekazywania funkcjonariuszom SB informacji pozostających w zainteresowaniu służb. Do kontaktów operacyjnych wybrał pseudonim Maciek. W ramach działalności jako tajny współpracownik Marian Pasieka dostarczył SB charakterystyki amerykańskich studentów studiujących razem z nim na Akademii Medycznej we Wrocławiu. W rozmowach z funkcjonariuszami wyznał, że jest zainteresowany wyjazdem do USA w celu kontynuowania nauki. Można spekulować, że student liczył na pomoc SB w realizacji tych planów. Po skończeniu studiów i wyjeździe do Nysy Marian Pasieka unikał kontaktów z służbami i odmówił dalszej współpracy. Tym niemniej wygląda na to, że oświadczenie, jakie Marian Pasieka wysłał do naszej redakcji, twierdząc, że nigdy świadomie nie współpracował z organami bezpieczeństwa PRL, jest fałszywe. Przypomnijmy, że Marian Pasieka do roku 2006 był radnym Rady Miejskiej w Nysie. W ostatniej kadencji piastował stanowisko wiceprzewodniczącego Rady. W wyborach w 2006 roku nie wziął już udziału. Można przypuszczać, że powodem wycofania się z polityki był zapowiadany od 2007 roku obowiązek oświadczeń lustracyjnych dla radnych.
Sam fakt, że pan Pasieka w momencie, kiedy wprowadzono obowiązek oświadczeń, rezygnuje z dalszej działalności w Radzie, To świadczy już o czymś, że coś miał tam na sumieniu, a to, że był bliskim współpracownikiem Janusza Sanockiego, świadczy o tym, że wspólnie podjęli tą decyzję o niekandydowaniu. Nie mam tu co do tego żadnych wątpliwości. To była wspólna decyzja w pełni świadoma.
Bardzo jestem zaskoczony i jest to dla mnie bardzo bolesne. Czekam, aż się dowiemy czegoś więcej na ten temat. To jest niebywale dla mnie przyzwoita postać i odegrał bardzo pozytywną rolę w tych czasach, kiedy go znałem.
Przez wiele lat prezesował Nyskiemu Towarzystwu Społeczno-Kulturalnemu. No i tak jak pan mówi, miał bardzo duże poparcie jak na tamten czas. Nikt wtedy chyba z nas nie pomyślał o lustracji. O tym, że podłożem tej rezygnacji była lustracja.
Pałeczkę po Marianie Pasiece przejęła jego żona Danuta, która korzystając z nazwiska i autorytetu męża z łatwością wchodziła do rady przez kolejne 3 kadencje i jest do dziś radną opozycyjnej Ligi Nyskiej.
Nie, proszę pana, nie mam o czym z panem rozmawiać. Odpoczywam i proszę mi nie utrudniać wykonywania radnej mandatu.
Tradycyjne materiały czy Termano?
Mamy zwycięzcę.
Termano. Super docieplenie polskiego domu.
A w wiadomościach jeszcze przed nami Konstytucja 3 maja i pytania o współczesną Targowicę.
Oczywiście, że tak. Przy tworzeniu Konstytucji 3 maja grupa zdrajców w haniebny sposób próbowała torpedować to, co było robione dobrego dla Polski.
A więc czy to jest rodzaj targowicy? Tutaj wiemy, że głównymi autorami targowicy byli również biskupi polscy.
Majówka pozytywnych inicjatyw.
Chcemy tą radością się dzielić, chcemy odrobinę tego wnieść do miasta, chcemy zarazić tym ludzi, pośród których żyjemy.
W rocznicę Konstytucji 3 maja były salwy, wieńce, delegacje i przemówienia. Narodowe święto stało się także inspiracją do historycznych odniesień, ponieważ sytuacja, choć jakże inna od tej z 1792 roku, pod pewnymi względami jednak bardzo przypomina dzisiejszą sytuację polityczną.
Oddajemy hołd twórcom Konstytucji. Konstytucji, która powstała jako pierwsza w Europie i druga na świecie. Dokument ten jest chlubą wolnej Polski.
Konfederacja Targowicka. Spisek magnacki zawiązany w nocy z 18 na 19 maja 1792 roku w Targowicy. W porozumieniu z carycą Rosji Katarzyną II pod hasłami obrony zagrożonej wolności przeciwko reformom Sejmu Czteroletniego i Konstytucji 3 maja. Uznany dziś za symbol zdrady narodowej. Hasła o zagrożonej wolności, którą zniszczyć miała Konstytucja 3 maja, zanieśli do Moskwy polscy magnaci, prosząc o interwencję.
Tego szlachetny naród polski doświadczył, sztuką i zwodzeniem wolność mu wydarto.
Hasła te są niemal identyczne z tymi, jakie dziś do Brukseli niesie opozycja.
Ostatnie tygodnie potwierdzają, że PiS idzie dalej w kierunku łamania prawa i nieszanowania wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Dlatego mówimy, sytuacja dojrzała do tego, żeby Parlament Europejski przyjął rezolucję odnośnie sytuacji w Polsce.
Czy ówczesnych magnatów można przyrównać do dzisiejszych elit politycznych, które straciły władzę i przywileje?
Oczywiście, że tak. Przy tworzeniu Konstytucji 3 maja grupa zdrajców w haniebny sposób próbowała torpedować to, co było robione dobrego dla Polski pod protektoratem mocarstw sąsiednich. I tutaj analogia dzisiaj jest jak najbardziej wskazana. Mamy grupę ludzi, którzy jeżdżą do Brukseli, którzy tam otrzymują wskazówki, co zrobić, żeby w Polsce uniemożliwić przemiany, uniemożliwić wzmacnianie naszej pozycji.
Nie chciałbym wypowiadać się na tematy historyczne, bo nie jestem historykiem, ale wiem jedno, że powinniśmy jak najbardziej dbać o to, żeby być jednością społeczną, żebyśmy byli jednym narodem, a nie dzielić na Targowica, nietargowiczan.
Adam Mazguła zauważył, że w 1792 roku Targowice, która dziś uważana jest jednoznacznie za zdradę narodową, poparły siły, które powinny stać na straży dobra Rzeczypospolitej.
A więc czy to jest rodzaj Targowicy? Tutaj wiemy, że głównymi autorami Targowicy byli również biskupi polscy, którzy poparli tą Targowicę oraz papież, który pobłogosławił, mało tego, wzywał narody do zniszczenia Konstytucji 3 maja.
Konstytucja 3 maja likwidowała prawo weta. Zapytaliśmy także naszych rozmówców, czy nie widzą historycznych podobieństw pomiędzy liberum veto a konfliktem o Trybunał Konstytucyjny.
No, wydaje mi się, że to jest zupełna bzdura, którą jeżeli ktoś tak twierdzi, to znaczy, że nie rozumie tego, co to jest Trybunał Konstytucyjny. Uważam, że to, co się stało z Trybunałem Konstytucyjnym, to jest skandal międzynarodowy, skandal.
Ja w ogóle mam wrażenie, że w Polsce jest wielka grupa ludzi, którzy mienią się obrońcami konstytucji, obrońcami demokracji, a nie znają konstytucji, nie znają zasad. Tak samo jest wielka grupa polityków europejskich, którzy nie znają sytuacji w Polsce, a komentują sytuację w Polsce.
Minęły 2 stulecia i świat się zmienił. Jednak czy zmieniły się także zasady prowadzenia polityki do tego stopnia, że największe kraje zamiast dominować i wykorzystywać swoją siłę dla ochrony własnych interesów, będą chronić interesy słabszych?
Zapowiedź kandydata na prezydenta Francji Emmanuela Macrona, który niedawno groził Polsce sankcjami.
W ciągu 3 miesięcy po wybraniu mnie na prezydenta zostanie podjęta decyzja w sprawie Polski. Nie możemy tolerować kraju, który rozgrywa różnice kosztów społecznych i narusza wszystkie zasady Unii.
To absolutnie wypowiedź antyunijna i wypowiedź wskazująca na to, że Macron ma w nosie zasady unijne.
Ale słowa Macrona o Polsce nie zmieniły stanowiska polityków Platformy Obywatelskiej.
Każdy, kto zdrowo myśli i chce silnej, zdrowej Europy, będzie popierał Macrona.
Nie potrafię zrozumieć opinii części elit politycznych, opinii części polityków, którzy chwalą prezydenta Macrona. W takiej sytuacji cała klasa polityczna w Polsce powinna w zjednoczony sposób skrytykować Macrona i odrzucić tego rodzaju insynuacje. Tak by się działo na Zachodzie.
Wcześniej Macron zapowiadał sankcje dla naszego kraju po tym, jak jedna z dużych firm, Whirlpool, zapowiedziała przeniesienie części produkcji z Francji do Polski ze względu na niższe koszty. Nie wszystkich jednak oburzają antypolskie wypowiedzi Francuza.
Myślę, że warto się nad tym zastanowić.
Emmanuel Macron zakomunikował wyraźnie, co myśli o obronie francuskich interesów. Choć to retoryka wyborcza, ostrożność nakazuje, by zadać pytanie, czy chodzi o zasady europejskiej demokracji, czy raczej o interesy narodowe poszczególnych krajów kosztem innych. Dobrym przykładem jest tu rosyjsko-niemiecki gazociąg Nord Stream 2. Piękne i dyplomatyczne hasła o wolności i demokracji brzmią dobrze, ale biznes to biznes.
Przede wszystkim zawsze Polska musiała sama troszczyć się o swój interes, bo wielokrotnie zawierane sojusze Pokazywały, że nie możemy liczyć na przyjaciół, tak było w 1939. Wielokrotnie niby dobre relacje polityczne kończyły się konfliktami zbrojnymi. Wielokrotnie zostawaliśmy sami na polu walki.
Współpraca jest z pewnością zawsze pozytywna i nie oznacza to, że nie ma szans na porozumienie, ale być może twarde negocjacje są znacznie lepsze od uległości. Władze nyskiego powiatu, choć bez walecznej retoryki, także akcentują swoją przynależność do wspólnoty europejskiej. I choć dziś żadna opcja polityczna z Unii Europejskiej wychodzić nie chce, opozycja parlamentarna z uporem godnym lepszej sprawy próbuje zasugerować, że SLD, PSL i PO to gwarant polskiego status quo w Europie.
Dziękuję, że mieszkam, że żyję w takich czasach, kiedy mamy pełną autonomię i nie może nam żaden pierwszy sekretarz nakazać tutaj ściągnięcia tej flagi.
Starosta przestrzega przed pierwszym sekretarzem, zapominając, że SLD, które w powiecie jest filarem koalicji, to kontynuacja komunistycznego PZPR. Zmieniły się hasła, ale nie zmienili się ludzie. Tak więc niezależnie od politycznej retoryki w dniu 3 maja ze szczególną uwagą sięgajmy do historii. Może nauka, jaka płynie z jej kart, pozwoli Polakom na podjęcie dobrych decyzji na kolejne dziesięciolecia.
Nie śmiej się, to wspaniała gra planszowa dla całej rodziny. Wyciągnij kartę, wylosuj hasło.
Waleczny rycerz.
I pokaż je tak, aby rozśmieszyć przeciwników. Gdy ktoś straci kamienną twarz, wygrywasz rundę. Losuj kolejnych graczy i staraj się nie śmiać. Setki zakręconych haseł i bezpłatna aplikacja mobilna. Szczęściarzom z pomocą przyjdzie nos klauna. Wygrywa najpoważniejszy z graczy. Nie śmiej się. Sprawdź, czy dasz radę utrzymać powagę. Poleca Aleksander.
Majówka pozytywnych inicjatyw. Przez 3 dni majowego weekendu można było posłuchać muzyki, postrzelać z łuku, wziąć udział w licznych animacjach, warsztatach, czyli świetnie się bawić i przy tym integrować lokalną społeczność.
Jeszcze kilka szans. Super. I teraz daję ci piłeczki. Proszę. I teraz tak, to jest kolejeczka, proszę bardzo tam. O, brawo.
W ubiegłym roku odbył się pierwszy tydzień pozytywnych inicjatyw zorganizowany przez Kościół Zielonoświątkowy w Nysie. Podobało się tak bardzo, że organizatorzy postanowili zrobić coś więcej. Stąd majówka.
Robimy właśnie taką akcję, Żeby pokazywać dobre wartości też ludziom, bo są dla nas ważne i dzieci, i dorośli, i młodzież, w każdym wieku ludzie.
Kościół Zielonoświątkowy aktywnie uczestniczy w życiu społecznym Nysy i tym razem bardzo liczna grupa organizatorów i wolontariuszy przygotowała bogaty program dla mieszkańców.
I jest to impreza, która ma na celu po prostu organizowanie, jak sama nazwa wskazuje, różnych pozytywnych inicjatyw dla miasta, żeby pokazać, że tak może być coś za darmo. I w ramach tego też chcemy pokazać po prostu, co to znaczy dla nas życie z Bogiem.
Ciekawych pomysłów nie zabrakło. Dzieci były zafascynowane indiańską wioską. Każdy jej mieszkaniec otrzymał nowe indiańskie imię.
Miedziany lis, bo podobno mam miedzianą brodę. Ja uważam, że ona jest właśnie miedziana, dlatego miedziany lis. <laughs> I jestem Indianinem teraz w tej wiosce.
Jeśli ktoś nie miał pomysłu na imię lub też nie posiadał pięknej miedzianej brody, to mógł wylosować. Osobom o bardziej poważnym usposobieniu proponowano niezwykłe losowanie wersetów biblijnych.
To są wersety biblijne. Dla każdego jest coś innego.
Mieszkańców przyciągały zarówno atrakcje, jak też pozytywna atmosfera.
Poznawać osoby, które są przepełnione pozytywną energią i nasi wolontariusze, czy można ich nazwać nawet misjonarzami, myślę, że są takimi osobami, które chcą wyjść do ludzi, chcą z nimi rozmawiać, przede wszystkim o tym, co tak naprawdę sprawiło, że oni są tacy pozytywni.
Chcemy tą radością się dzielić, chcemy odrobinę tego wnieść do miasta, chcemy zarazić tym ludzi, pośród których żyjemy.
Być może w dzisiejszych trudnych czasach podziałów ideologicznych prosta radość z czynienia dobra swoim bliźnim stanowi panaceum na choroby społeczne.
Gdzie nam się kończy okrąg, a gdzie będzie się nam zaczynał kolejny, dobra?
Taką moją dewizą życiową jest, że moje państwo to jest to, które jest wokół mnie. Ja jestem za nie odpowiedzialny i staram się robić wszystko, żeby ludzie wokół mnie mogli żyć szczęśliwi. Za to jestem odpowiedzialny. Nie mam wpływu na Polskę, nie mam wpływu na cały świat, ale mogę mieć wpływ na ludzi, którzy mieszkają dookoła mnie.
Kiedy czynimy dobro, ono się powiela, rozrasta, a potem wraca do nas samych. Miejmy nadzieję, że ta wspaniała inicjatywa pozytywnych ludzi wróci do nas już wkrótce.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam w przyszłą sobotę. Do zobaczenia.